Gotowy? Pole bitwy!
Pole bitwy! Karta otwarcia!
Karta otwarcia!
Ha! Huh. Pełne skupienie.
Twój ruch.
Ciekawe, co upuścił. Użyję karty Serpenoida o wysokiej mocy. Mua! Pokaż, co potrafisz, Serpenoidzie! Bakugan start!
Bakugan bitwa! Żniwiarz start!
Moc żniwiarza trzysta siedemdziesiąt punktów. Moc Serpenoida trzysta dwadzieścia punktów.
Karta otwarcia! Teraz!
Moc Serpenoida sześćset dwadzieścia punktów.
Zobaczymy, co powiesz na to, Maskaradzie! Za chwilę mina ci zrzednie!
Karta supermocy, aktywacja. Czwarty wymiar.
O! A! A, a to co?
Jedna z moich maskotek. Użyłem karty supermocy zwanej czwartym wymiarem.
Wow.
Spadek mocy Serpenoida o trzysta punktów.
Aaaa! Serpenoidzie! O nie! Pozbył się mojej bestii!
Hm.
Co za ogromna moc!
Bakugan bitwa! Ha! Bakugan start!
Bakugan bitwa! Ha! Bakugan start!
Karta supermocy aktywacja! Ogień Saurusa! Poradziłeś sobie z kartą otwarcia, ale jesteś za słaby na moją kartę supermocy!
Hmm. Podwójny wymiar. Aktywacja!
Ha! Nie! Zneutralizował moją supermoc! Nie! Saurus!
To nie fair! Zwróć mi mojego Bakugana!
Przykro mi, ale to niemożliwe. Gdy karta zagłady zostanie użyta, walka się kończy.
Karta zagłady?
Tak, Dan, dobrze słyszałeś. Gdy raz się nią rzuci, inne karty tracą moc, a pokonane Bakugany są na zawsze wysyłane do innego wymiaru.
To jakiś żart!
Wymiar zagłady! On ma rację, Dan. Żaden Bakugan nie wraca z wymiaru zagłady. I pozostaje tam na zawsze. Nie ma nic straszniejszego.
Teraz już wiem, w jaki sposób pozbawiasz graczy Bakuganów. Tylko dlaczego niszczysz naszą grę, Maskaradzie?
<laughs> Dan, Dan, Dan.
Ha?
Nikt nie powiedział, że to tylko gra. Każda bitwa jest prawdziwa.
E? Drago! Karta otwarcia! Dalej, Drago! To nasza ostatnia szansa! Ha!
Dlaczego to robisz? Czy wiesz, co się stało w Westroi?
W ogóle mnie to nie dotyczy!
Mylisz się!
Jestem żołnierzem i w tym wymiarze mogę swobodnie wchodzić w sojusze z ludźmi, aż w końcu zdobędę nieskończoną moc!
Ty głupcze!
Mam cię dosyć! Czas wysłać cię do wymiaru zagłady, Dragonoidzie!
Walcz, Drago!
<laughs> Przyjemnej podróży! Yeah!
Co?
Drago, karta otwarcia! Aktywuj burzę ognia! Została mi ostatnia karta. Uda się! Ha? Co się stało?
Ostateczne uderzenie!